Everybody's ready, so welcome guys. Uh, the mission for today is A C M, that's flag for you, flag observe. So we're gonna fly as number two. Hannes will be uh, our adversary for today. For the objectives, allow me just pay attention. And it's uh, six thirty-one in uh, five, four, three, two, one, hack. Of course, at the step we're gonna change.
F szesnaście Fighting Falcon, wielozadaniowy samolot myśliwski produkcji Lockheed Martin, jest na uzbrojeniu polskich sił powietrznych od dwa tysiące siódmego roku. F szesnaście Advanced Block pięćdziesiąt dwa jest nowoczesnym jednosilnikowym myśliwcem z trapezowym skrzydłem i cyfrowym czynnym układem sterowania. Wyposażony jest w odrzutowy silnik z dopalaniem, prędkość maksymalna dwa tysiące trzysta kilometrów na godzinę, prędkość przelotowa tysiąc kilometrów na godzinę, prędkość minimalna dwieście trzydzieści kilometrów na godzinę, prędkość wznoszenia trzysta czterdzieści metrów na sekundę, pułap piętnaście tysięcy dwieście pięćdziesiąt metrów, zasięg cztery tysiące czterysta siedemdziesiąt kilometrów. Wielozadaniowy radar umożliwia wykrywanie i śledzenie celów powietrznych oraz naziemnych. Nahełmowy układ wskazywania celów powietrznych znakomicie zwiększa efektywność działania pilota na nowoczesnym polu walki. Do aktywnej samoobrony służy system walki elektronicznej z radiolokacyjną stacją ostrzegawczą oraz stacją zakłóceń elektronicznych.
I największym problemem pilota samolotu F szesnaście to nie jest operacja startu, lądowania czy lotu po trasie, tylko właśnie przetworzenia informacji, którą dostarcza nam system i na podstawie tej informacji wypracowania, sytua-, wypro-, wypracowania decyzji taktycznej.
It's your discretion uh, once you wanna uh, continue this fight or not. So we can flow.
I'm not gonna call kill on of my Fox two, so I'll just call them uh, in the air, and then I'll be calling just recon kills if I have.
Okay. And in accordance to, with your syllables, uh, we have to uh, accomplish at least one bogey unaware uh, intercept. So we have to play bogey unaware, MiG twenty-nine, from the thirty nautical miles setup. I'm gonna chase you. If something happens to me, Han is gonna chase me. And if Han is affected, I'm gonna chase Hannes. So that's easy for today.
And of course, uh,
Generalnie praca pilota na samolocie F szesnaście to jest obsługa bardzo skomplikowanego systemu nawigacyjno-celowniczego, który potrafi bardzo precyzyjnie donieść superśmiercionośne środki rażenia. Bardzo skomplikowane operacje w powietrzu to jak na dobrą sprawę gra w szachy, gdzie jest na podstawie tego, co widzimy, wypracowujemy odpowiednią decyzję i w czasie rzeczywistym ją stosujemy z określonymi skutkami.
It's called Peace Sky, and we're a mobile training team helping train mainly the Polish pilots on two-ship, four-ship, and uh, night vision goggles.
Weather's nice all the way. Krzesiny divert, alternate Mińsk Mazowiecki.
Today it's just going to the range,
Dropping bombs.
dropping bombs.
Shooting the gun.
Takim dużym wyzwaniem dla nas jest szkolenie w nocy w N V G, latanie w N V G, gdzie na tym, na tym samolocie, nigdy na samolocie bojowym do tej pory w Polsce się tego nie robiło, dlatego też no, potrzebujemy doświadczonych instruktorów amerykańskich, by, krótko mówiąc, uczyć się na tych błędach, które oni tam kiedyś wcześniej popełniali, by oni nam przekazali swoją wiedzę, swoje umiejętności. A poza tym kontakt z Amerykanami nam daje to, że jesteśmy cały czas na bieżąco z nową techniką, taktyką. I oni cały czas wypracowują nową taktykę w związku z tym, że no, bardzo dużo latają bojowo. I to są, to są ci, którzy w tej chwili, jak my to nazywamy, rozdają karty.
Po zajęciu miejsca w kabinie oczywiście sprawdzam, czy wszystko jest w porządku, w należytym, wszystkie włączniki, przełączniki są w należytym położeniu, po czym przygotowuję się do uruchomienia e, silnika.
Trust me, I understand. I'm just act back here to uh, be safety observer. He is uh, he's getting back into the airplane after uh, some time out of it. So he needs five or six sorties with a safety observer before he's uh, allowed to just go solo again.
Flight was good. We have two point three, code one, I P S cleared.
Dzisiejsza misja to szkoleniowa z, z sylabusa tak zwany Two-Ship Flag. Jest to lot szkoleniowy w celu uzyskania uprawnień do dowodzenia dwoma samolotami w powietrzu. Jest to lot polegający na wykonywaniu manewrów zaczepno-obronnych parą. Dwa samoloty, pułkownik Nowak z porucznikiem Kręglickim będą atakowani przeze mnie i z różnych stron, w różnych konfiguracjach, w różnych układach.
Urodziłem się niedaleko lotniska, cały czas gdzieś tam ten huk był tych samolotów, cały czas jak gdzieś zadzierałem głowę, widziałem te samoloty. No i to było normalne, że potem musiałem wystartować do liceum lotniczego, gdzie na szczęście udało mi się dostać. I potem najbliższe dziesięć lat spędziłem w Dęblinie. To każdy z nas ma bardzo podobną drogę do samolotów odrzutowych. Selekcja była bardzo duża, bo zostało nas ze stu sześćdziesięciu, zostało nas promowanych, było nas sześćdziesięciu latających na, na samolotach, na tak zwanych rurach. I to był ten cały czas chyba element taki może nie tyle stresujący, co bardzo mocno mobilizujący. Jako podchorąży po szkole oficerskiej trafiłem do Łasku, gdzie latałem na migach, z czego się bardzo cieszę. Mówię, że jestem jednym chyba z niewielu ludzi, który miał możliwość latania na dwóch wspaniałych maszynach. mig dwudziesty pierwszy, no to wiadomo, kilka generacji do tyłu, ale też naprawdę bardzo fajna maszyna. No i F szesnaście, którego uważam za najlepszy samolot, jaki w tej chwili jest do latania. Maszyna do latania jest świetna. To jest taki odrzutowy szybowiec, która potrafi latać bardzo wolno, potrafi latać bardzo szybko, potrafi latać bardzo wysoko, bardzo nisko, z dużymi przeciążeniami. I tak szczerze mówiąc, to głównym ogranicznikiem tej maszyny to jest chyba jednak człowiek. Możliwości tego samolotu są ograniczone umiejętnościami pilota, percepcją pilota. No my jesteśmy, pomimo tego, że najdroższym ogniwem w tym całym łańcuchu, to jednak i najsłabszym.
two zero one Tower, you are clear for flight from one to T S A six via flight plan route, cruising level one two zero. After departure, turn left direct Sopot point, initially climb flight level one zero zero, tactical squawk six three three four, six three three six.
Trzeba bardzo dużo się uczyć, trzeba bardzo dużo czytać. Loty na samolocie F szesnaście, szczególnie na początku, są bardzo długotrwałe. Znaczy nie sam lot, ale proces przygotowania przed lotem, potem briefing, który trwa co prawda półtorej godziny, lot czasami może trwać godzinę i omówienie tego lotu czasami może trwać osiem godzin. To wszystko zależy od tego, jak bardzo skomplikowany był to lot i jak bardzo dociekliwy instruktor, z którym wykonywało się ten lot, bądź jak wiele błędów się ewentualnie popełniło podczas takiego lotu. To przede wszystkim odróżnia pilota samolotu wojskowego od pilota cywilnego. Pilot cywilny to całkowicie inny zawód. Nie można porównać tych zawodów absolutnie w żadnym aspekcie. Jedynie łączy nas medium, czyli powietrze, w którym się poruszamy.
Novator Palm one with you, Dzień dobry, how do it?
Palm zero one Novator read you loud and clear, how me?
Novator Palm one got loud and clear, we are over Sopot Point, climbing to flight level one two zero, pre-ship for next forty minutes, T S A six.
Bardzo ciężko w ogóle wyszkolić pilota wojskowego, ponieważ sama nauka latania to nie jest to, o co, o co nam dokładnie chodzi. To musi być człowiek o odpowiednim morale, musi być człowiek o odpowiednim cechach charakteru, człowiek, który dużo szybciej reaguje niż na przykład taki pilot, który jest w lotnictwie cywilnym. Pilot musi zrozumieć, że jest członkiem jednego teamu. On nie lata dla, ja to nazywam końcówki własnego losa, dla własnej przyjemności, tylko lata dla teamu. To jest drużyna, to jest team. I tak jesteśmy mocni jak najsłabszy człowiek w tym ugrupowaniu.
Cooper to tower.
Go ahead, Hotel two, holding uh, Bravo.
Thank you, tower. Continue and welcome in one.
Na te półtorej godziny, kiedy się człowiek odrywa, no to praktycznie musimy zapomnieć o tych, o tych problemach. Te problemy, które były na ziemi, zostawiamy na ziemi i zajmujemy się tylko tym, co najważniejsze, czyli tym, tym lataniem. Ja strasznie lubię po prostu tą, tą zmianę przestrzeni. Strasznie lubię te przeciążenia, które też są, nie są czymś naturalnym dla, dla człowieka. Być może to też jest coś, coś takiego, że próbujemy znaleźć tą, tą, tą barierę swoich możliwości, nie tylko fizycznych, nie tylko psychicznych, ale w ogóle sami siebie. Być może też jest coś takiego, że sami siebie próbujemy sprawdzić. To jest tak, że każdy lot jest jak gdyby jeden stopień wyżej. To nie jest tak, że zrobimy to tak, jak było wczoraj, bo to nie ma sensu. Staramy się, żeby każdy lot czegoś nas uczył.
Palm one negative and be advised we gonna not fly in the T S A six Charlie. Only Alpha Bravo segments.
W dziewięćdziesiątym pierwszym roku pamiętam spotkanie z generałem Chyrą, który był ówczesnym komendantem szkoły, który powiedział, że jesteśmy pierwszym rocznikiem, który będzie latał na samolocie F szesnaście. Powiedział nam dokładnie wtedy, że mamy zapomnieć o migu dwadzieścia jeden, bo my za cztery lata będziemy latali na F szesnaście. Każdy chciał, że tak powiem, być tym jednym wybranym do grupy dwunastu pilotów szkolonych w Stanach Zjednoczonych na samolocie F szesnaście. Wymagania były bardzo wysokie, bardzo dużo ludzi odpadło. Oprócz badań zdrowotnych, przede wszystkim kryteria językowe. Trzeba było po prostu znać język bardzo dobrze po to, żeby się umieć dogadać w innym kraju. Ja byłem wyszkolonym pilotem na samolocie myśliwskim i miałem nalatane ileś tam godzin i wykonywałem, wykonywałem loty w różnych warunkach atmosferycznych i na zastosowanie bojowe, a tam niestety no, zostałem od początku sprowadzony do parteru i byłem normalnym studentem, takim jak amerykański student, który dopiero co zaczyna latać. W związku z tym dla niektórych to prawdopodobnie też było bardzo dużym problemem.
W Ameryce jest całkowicie inna filozofia latania. Tam za, za proces przygotowania odpowiada sam pilot, za przygotowanie misji odpowiada sam pilot, przy czym też wie o tym bardzo dobrze, że ponosi pełną konsekwencję tego, co, tego, co, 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 co zrobił. Tam się kształci tak pilota, jakby w każdej chwili mógł iść na wojnę. To nie jest tak, że możemy coś robić po łebkach, po omacku, bo oszukujesz sam siebie. Nie ma skrótów na pewno w Ameryce. Nikt nie udaje tego, że coś robi, jeżeli coś robi, to robi to na sto procent.
One is ready. Ready. Top right, G M awareness in place, one eighty right, reference two seven zero, go.
Tower Control Airborne information request switching to one two eight.
One is good, five point four. Okay, pound terminate, pound one terminate. Pound two terminate. One zero zero. Altitude. Then pound standby object one two thousand six point two. Two total six point eight. Is twenty-six thirty-one, eight point seven. Ten pound right, easy hook, right, and climb.
Lotnictwo jest bardzo drogim, że tak powiem, przedsięwzięciem. W związku z tym staramy się pieniądze podatnika szanować do maksimum. Praktycznie nie ma lotów, które nie dają nam efektu szkoleniowego. Staramy się maksymalizować ten efekt szkoleniowy, bo zdajemy sobie sprawę z tego, że, że społeczeństwo płaci bardzo wielkie pieniądze na to, żebyśmy po prostu mogli wykonywać ten zawód, a my odpłacamy się tym, że społeczeństwo może czuć się bezpieczne w związku z tym, że ma super nowoczesne siły powietrzne. Tutaj nie ma miejsca dla deserów. Ja pamiętam czas, kiedy kończyłem kurs instruktorski na samolocie F szesnaście. Przychodziłem do pracy na szóstą. Przygotowywałem się do, do jakiegoś przedsięwzięcia, czy to lot, czy to próbny briefing, czy próbny debriefing, czy symulator. Potem najczęściej miałem zajęcia z instruktorem, który wysłuchiwał tych moich różnych briefingów, debriefingów i tak dalej. Potem robienie notatek, samokształcenie, powrót do hotelu, szybki prysznic, bo nie było czasu, przygotowanie się na następny dzień, spać po to, żeby, żeby po prostu od razu o szóstej godzinie być w pracy. W momencie, kiedy się jest dwoma nogami tak bardzo mocno umiejscowionym w tym akurat procesie, to się nawet śni o tym.
Przynajmniej z pozycji numer trzy wszystko było ok. Czy pilot zaliczy lot, to dopiero się okaże po debriefingu. Ja byłem tak zwanym e, training gate, czyli kimś, kto pomaga w treningu dzisiejszym i, i byłem zestrzelony kilka razy. Jednak tak po prostu miało być. Jeżeli pilot szkolony nie zestrzeliłby mnie ani razu, to znaczy, że nie za bardzo się starał, prawda? Jeżeli ktoś przy, chce przyjść do tego zawodu dla pieniędzy, to niech, niech nawet nie marnuje naszego, naszego czasu, dlatego że latanie na samolocie F szesnaście to przede wszystkim służba dla kraju. I tutaj nie ma pracy w wymiarze ośmiu godzin. Tutaj nie ma y, wypisywania nadgodzin. Tu się po prostu pracuje tyle, ile po prostu trzeba. Jeśli ktoś myśli o zawodzie pilota na samolocie F szesnaście, to przede wszystkim musi myśleć o bardzo wielkim poświęceniu. To jest poświęcenie swojego czasu prywatnego. Jeżeli będzie wykonywał, jeżeli będzie chciał być dobrym pilotem, to będzie musiał to robić kosztem swojej rodziny, kosztem życia prywatnego, kosztem hobby, chyba że tym hobby jest właśnie jego praca. Całe jego życie będzie się kręciło tylko i wyłącznie wokół samolotu F szesnaście, tylko wokół eskadry, w której będzie pracował i tylko wokół dowódcy eskadry, który będzie nim dowodził. To jest bardzo, że tak powiem, zdradliwa kochanka, dlatego że nie zostawia nam czasu praktycznie na nic, tylko praca.
Pierwsze szkolenie, które jest na F-ie, to jest tak, jakby ktoś komuś dał ostrogi, natomiast już całej tej nauki jazdy, całej nauki tego latania to już jest w eskadrze. Dopasowanie tego człowieka to zajmuje około roku czasu, kiedy wiemy już o tym, że chłopak jest zdolny do tego, żebyśmy razem mogli wspólnie latać. No i oczywiście po tym roku czasu przychodzą następni młodsi, że zawsze coś jest do roboty w tym lataniu grupowym. Charakter pilota wojskowego trochę musi być takiego i łobuza, trochę takiego człowieka z rogatą duszą, ale jednocześnie takiego, który potrafi powstrzymać wszystkie swoje emocje, trzymać w jednym ręku. Na pewno nie jest tak, że się czujemy supermanami, nie. Ja przynajmniej taki tych kolegów, z którymi latałem, zawsze czuliśmy się jako normalni ludzie, którzy mają możliwość przeżyć coś wspaniałego, latać na tym samolocie.
Um, we went up north and basically we were practicing uh, surface attack. So Goozer was uh, flying very low and very fast and uh, in theory staying below the enemy radar and then popping up and dropping a bomb on, on the bad guys. So we're uh, just training to do that sort of mission, and it was an outstanding time. We did very well. We're very happy.
Uh-huh.
So, yes.
And we've got good practice for both of us.
Mm-hmm.
So Bondo was my I P in this flight.
And now we are back, we're gonna debrief this and uh, have a nice afternoon, yeah?
Oh yeah, go verify that the attacks were all good, and uh, then we'll have a wonderful time.
Yeah.
So, it's a good day of flying.
<laughs> Yeah, thank you.
Thank you.
No dla mnie to jest straszny fun, strasznie to lubię. I tak szczerze mówiąc, to, to, to myślę, że, że chyba nie ma lepszego zawodu na świecie niż być pilotem wojskowym na F szesnaście.